Cześć, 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 cześć. No nie mogę.
<laughs> No i o to chodzi.
Jezu, Patryk.
No i
Stary, są kamery, kogo ty próbujesz w chuja zrobić?
Na starcie.
Proszę cię, proszę cię.
Tak?
ostatnio nagrywaliśmy z Mateuszem i się zrypał w 30 sekundzie, jak się witałam.
Nie.
Teraz Damian. No nic, no przepraszam was widzowie i witam w kolejnym odcinku z G4 Skins i ze mną dzisiaj taka ekipa, Patryk i Damian, cześć.
Witam.
Siemano.
No, będziemy się klasycznie battlekować, zasady znane, więc ktoś może zacząć.
Ja!
No, ci co bekają mogą zacząć, a ja przypominam, strona dla osób pełnoletnich i z kodem TOKIOX macie plus 5% do doładowania i tą oto darmową skrzyneczkę do odtworzenia.
Zapraszam, zapraszam, Damian.
I pamiętajcie, żeby sobie otwierać <clears throat> skrzynie bonusowe. Ja otworzę, <clears throat> no bo <clears throat> wyschło.
<laughs> Ale se odkrząknęła tam. Oj, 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 coś wyschło, wyschło.
Otwieram Platinium, bo ktoś mnie prosił, żebym otworzyła inną niż diamentową, więc otwieram i emeczka fajna wyleciała. I jeszcze zobaczymy, co da dzienna skrzyneczka.
Proszę.
I co? I CZ-ka. No i tak.
Bardzo fajny battle, taki dłuższy i przyjemny. I teraz tak.
Okej.
Już nie przyjemny.
Wiadomo, że Ola nie przygotowała na odcinek, pytań nie przygotowała.
A jak nie?
No to proszę zadać pytanie.
Ale... Dobrze. No to mam.
Ty masz?
A co? Ha, ty myślałeś, że się nie przygotowałam na swój odcinek, a ja się przygotowałam.
Ciekawe.
Ciekawe.
Dobra, ja mam do was pytanie. Jaki był wasz pierwszy telefon?
O Jezus Maria.
No.
No, pierwszy, pierwszy.
Pierwszy?
Albo właśnie pierwszy, jakiś drugi.
Aż muszę wygooglować.
No bo mój to była ta Nokia, taka ceglana.
No to ja wiem jaki pierwszy.
No,
3310.
Tak, tak.
3310, to każdego to jest
No to mój też.
Tak, to
pierwszy telefon, no.
Tak, mój też.
była pierwsza. Potem miałam taką Motorolę z klapką.
Wiem, którą też, no.
Miałam Ericssona też, <laughs> takiego, też taka cegła jak Nokia.
Ja miałem Sony Ericsson z klapką też.
I potem miałam takiego Samsunga, on chyba był Corby. I on miał takie zmieniane z tyłu obudowy różnych kolorów.
Corby, Corby, Corby. A to mów, mów, ja potem powiem swoje, no.
Tak. No i po Corbiku to szczerze nie pamiętam, ale gdzieś już jak byłam starsza, no to sobie przeszłam na tego iPhone'a 6 chyba był, czy 5? 5S? 5, ale tu już jak miałam, już miałam lata swoje. No, więc tako było.
To ja, teraz ja powiem.
No.
Nokia 3310, tak, pierwszy telefon od babci dostałem, bo babcia zmieniała telefon i mi dała.
Mm.
Miałem jeszcze jakiś taki z kolorowym wyświetlaczem, też jakąś Nokia, ale nie pamiętam dokładnie nazwy.
No i w czasach szkolnych to też miałem Corby, tylko że ja miałem lepszy. Ja miałem Corby Pro, on miał taką klawiaturkę wyciąganą z boku.
A, to wiem, no.
No taką różową miałem klawiaturkę wyciąganą i bardzo się jarałem, nie? Jak mogłem SMS-y pisać jak na kompie normalnie, na klawiaturce takiej. Potem miałem... Kto wygrał?
No właśnie ja nie wiem, bo gadałam.
O, Patryk.
Patryk, no.
No to Patryk rób.
O, no i witam.
Co ja miałem? A, wiem co miałem po Corby Pro. Po Corby Pro miałem swój ostatni telefon z Androidem.
No.
To był Huawei P8 Lite chyba.
No.
Mhm.
Tak, on się nazywa, taki bialutki. No i potem zaczęły spływać pieniądze z YouTube'a. No i za pierwsze swoje pieniądze kupiłem iPhone'a 7 wtedy.
Tak, jak człowiek starszy. iPhone'a.
Oho.
No.
I to były czasy, gdzie najnowszym iPhone'em był chyba dyszka. iPhone X wtedy. Ale mówię, nie, no Xa nie kupuję, bo to za drogie.
Ale ja też miałam tą 6S i on był taki maleńki.
Te iPhony.
Taka dosłownie ten.
No, siódemka była podobna właśnie.
Porównując do tych dzisiejszych. No.
Bo ja nie lubiłem nigdy dużych telefonów, nie? No i po siódemce, zaskoczę was, nie było przeskoku, że ósemeczka tam czy coś tam, tylko ja od razu na 14 skoczyłem z siódemki, bo się ze mnie
O.
No
No to razy dwa, razy dwa, zapraszam.
śmiali wszyscy. Razy dwa.
nieźle się powodziło.
No, teraz ty, Patryk.
Tak, no to ja klasycznie 3310 to była podstawówka. Końcówka podstawówki chyba. Miałem Sony Ericssona, widzę właśnie, musiałem go wygooglować, to jest Sony Ericsson Walkman W810i. Takiego miałem, taką maszynę.
No.
No i potem ciekawa historia, bo chyba gimnazjum to było i miałem LG Cookie.
A to kojarzę. Kojarzę, no. Mój brat to miał.
To już był taki początkowo dotykowy, miał jeszcze rysik jakiś i tak dalej. I pamiętam, że na osiedlu jakiś ziomek zakapturzony podszedł i spytał, czy może zadzwonić do mamy. No i ja byłem strasznym
I ci...
I zabrał.
naiwniakiem, kurwa. No i zaczął wykręcać nimi numer i coraz bardziej się ode mnie oddalać i nagle jak poszedł w długą, to już go kurwa nie dogoniłem.
No.
Nie.
<laughs> I mi zawinął telefon.
Zawinął.
A potem to już Samsungi, bo ja akurat widzę, że tu jest Pyka versus reszta świata, bo ja nie jestem zwolennikiem iPhone'ów. Właściwie to jebać iPhone'iarzy.
Oho.
<laughs>
Czemu?
<laughs> A widziałam dzisiaj na streamie, pokazywałeś chyba coś z tego twojego telefonu.
Czemu tak mówi?
Tak, no właśnie w następnym tygodniu, gdzieś w weekend teraz odbieram tego nowego Samsunga S25 Ultra.
No.
Ja zawsze byłem Samsungarzem i mnie nic nie interesuje, Android to jest to.
Aha. No przegram. A powiedz mi, czemu jebać iPhoniarzy? Bardzo jestem ciekaw twojej opinii.
Miałem przez 2 tygodnie iPhone'a i...
No.
Ale to był, kurde, to też może źle oceniałem, ale to był chyba właśnie iPhone 7 albo 8 i on miał chyba dopisek SE albo FE, coś takiego było.
No to stary.
I no nie wiem, nie dało się go używać, nie dało się tej kurwy używać i powiedziałem nigdy więcej iPhone'a. I w ogóle nie jestem ogólnie też, nie, ogólnie nie jestem fanem Apple'a, w ogóle firmy.
Bo to są śmieci ogólnie SE chyba.
No ale jak ktoś już jest, mówię, fanem Androida, to nie zmieni na tego.
Więc może to też poprzez to.
No ja właśnie, ja miałem przygody z Androidem takie, że mi się zawsze te kurwy zacinały po pół roku.
Tylko Android.
Chodź, Patryk, do batli. A, jeszcze szybko przerwę, że w międzyczasie będą oczywiście kody, więc proszę uważnie oglądać i...
Mhm.
Aha, i do wygrania będzie ten skinek tutaj, o, on się tutaj...
Jaki?
Kostka tu będzie tak wyświetlona, a nie wiem jeszcze.
Jaka? A, nie wiem.
A, ciekawe, ciekawe.
Nie wiem jeszcze, ale będzie, ja nie powiedziałam na samym początku, ale będzie.
Ciekawe.
To pamiętajcie, co trzeba, komentarz, like, publiczne subskrypcje i działający trade link, tak?
Temu co dropi.
Pamiętajcie o tym, no. Dobra, no to teraz możesz swoje pytanie zadać, tak? Ja przygotowałam.
Co, ja?
No?
Ale to co, to już po pytaniu było, no to ty
To już po
Ale,
wymyślisz.
robocie,
No
<laughs> aha.
ale ty Peworowi przepalasz pytanie na jego odcinek, to nie jest w porządku.
co, no to...
Ale on mi zarzucił na samym początku, że ja nic nie przygotowałam.
Nie. No bo ostatnio nie miałaś. I nie mówiłaś nic, to tak wiesz, myślałem, że nie masz. No, ale ogólnie jeszcze kończąc temat telefonów, no to
A dobra, ja mam następne pytanie.
ja właśnie przeszedłem na iPhone'a i odkąd mam iPhone'a, to nigdy w życiu na Androida bym nie wrócił, no bo mi Androidy wszystkie się zacinały po jakimś czasie, a powiem ci szczerze, o Jezu, jakie dało.
O jest.
Oj, oj, oj.
Odkąd miałem iPhone, nawet siódemkę starą, gdzieś ją mam jeszcze w chacie skitraną, to mi ten telefon się nigdy nie zaciął, siódemka, nie?
Mhm.
I tak samo mi się czternastka nigdy nie zacięła.
Mhm.
Dlatego tylko iPhone. Nigdy więcej Androida.
Kurczę, powiem ci, że nie wiem, czy mi się kiedykolwiek Android, no może te takie ultra stare Androidy gdzieś tam, nie wiem, miałem S9, Galaxy S9, to może to się ścinało po kilku latach używania, ale ja to akurat nie patrzyłem na to, że to jest przez Androida, tylko ja tym telefonem lubiłem bardzo dużo rzucać, bo akurat to był ten okres w życiu, tak jak ostatnio gadaliśmy na odcinku, że się coś tam piło.
No.
Trochę się piło ze znajomymi i no lubiłem go sobie upuścić albo rzucić kilkadziesiąt metrów przed siebie.
<clears throat> No. Bijaj.
Więc może przez to, już wiem.
A Androidy mają tak, że mogą zapisać dane w chmurze też?
No tak, masz przecież Google Drive'a i tak dalej, to wszystko.
No. Jakie pytania masz, Ola? Długie?
Dobra. To teraz tak. Zabawy z dzieciństwa, ale podwórkowe.
To mam.
Podwórkowe, no to chowanego podchody.
To ja mam.
Podchody były top. Się zbierało na osiedlu i podchody były robione.
Podchody? Co to było?
No, że jedna osoba szuka i reszta zostawia tak ślady, no.
Zostawia ślady jakieś, tak? To o to chodziło?
A to my inaczej to mówiliśmy, no ale no.
I No i żeś się rozbiegał po osiedlu i ten, i coś tam, i oni szukali, nie? Zostawiali ślady i tak dalej. No, więc u mnie podchody były top.
Ja nic nie wygrałem w tym.
Ale co, ja wygram teraz?
Dobrze, dobrze. Nie, ja.
Nie, Patryk,
<laughs>
Aha, ja już szykuję,
ja nic nie wygrałem.
Dobrze, gadajcie dalej, gadajcie dalej.
<laughs> a ja już szykuję battle.
No dobra, to teraz ja?
No.
Ja daję siekierę battle, ile macie pieniążków?
24.
O Jezu, to nie, to.
Dawaj, dawaj.
No dobra, no możesz.
Więc u mnie podchody schowanego z znajomymi to były top, nie?
No u mnie podchody to było... My mieliśmy wersję chyba zupgrade'owaną, z tego co pamiętam, bo my graliśmy w policjantów i złodziejów i to na podobnej zasadzie działało, tylko że było kilku policjantów, nie?
Tak.
I właśnie złodzieje zostawiali tropy jakieś i tak dalej.
Zapraszam.
No.
To była pierwsza. No to wiadomo, że chowany to też, tam się chowaliśmy po osiedlach czy coś.
Ej, a robiliście takie, ej Boże, jak to nazwać? Kurde, to pukawka? Nie wiem, jak to,
To pukawkę
Na
czyli
na jarzębinę to
jarzębinę, no.
na
człowiek!
Oczywiście.
jarzębiny, że zbierał z krzaka i ten,
Robiło się.
Oczywiście, że tak.
<clears throat> i z butelki i z ten, i z rękawiczki, czy tam z
No.
Ja jeszcze, my mieliśmy taką zabawę, oprócz tego, co właśnie wszystko wymieniliśmy, Pewor, to my mieliśmy taką zabawę, że na placu zabaw z huśtawki skakaliśmy kto dalej i były normalnie
czegoś. O, tak,
A to ja też,
z tego zawody.
o, to też, no.
do momentu aż znajomy ręki nie połamał.
No. Aha.
Jak?
<laughs> Potem, no skoczył na rękę, po prostu się wywrócił, no.
<laughs>
Jest.
No, ale ja chciałem jeszcze powiedzieć, a w ogóle Ola, ty mówisz, pytasz się, czy mieliśmy pukawki, że my jesteśmy starej daty ludzie.
No, no, tak, no.
Ja jeszcze jestem z czasów, gdzie... Z czasów, gdzie się chodziło do sklepiku, był taki jeden taki sklepik na osiedlu i się kupowało orężadę za 50 groszy i się jeszcze butelkę oddawało.
Ładnie. Tak.
No tak.
I się piło w 5 osób z tej orężady, nie?
Nie, no ja wiem, no.
To były takie czasy, że mi mama na przykład karteczkę pisała, żeby mi kupił fajki i do takiego osiedlowego sklepu chodziłem mamie kupować fajki.
A to nie, to ja tak nie miałem, żeby szlugi rodzicom, nie, nie, nie.
No. <laughs>
I Cheetosy były jeszcze, pamiętam, z sarkofagi się zbierało te tazosy.
Ej, no ale przecież <clears throat> lejsy były za 3 złote, te malutkie.
Za złotówkę
Big Milki.
Za 3 złote, za złotówkę albo za 80.
były. Za złotówkę, no.
No możliwe, no nie pamiętam, ale
No. Kto wygrał, bo nawet nie wiem, kto robi battle.
Ja.
Okej.
pałeczki za 40 groszy, Big Milki się oddawało ten.
Pałeczki mówiliście? Na te lody takie?
No i na te co 40 groszy kosztowały.
No, chyba pałeczki, no.
Ja my sopelki na to mówiliśmy.
Pałeczki, no.
A sopelki, no też się mówiło gdzieś tam.
No to widzisz.
Dobra, zrobię tak. A nie dokończyłem zabaw wszystkich.
No.
No.
No, graliśmy właśnie w tych policjantów i złodziejów. Na pewno graliśmy jeszcze w... Szukaliśmy takich placów rozbudowanych, bo były takie jeszcze place zabaw takie zwyklaki, że tam huśtawka i piaskownica, ale były też takie już, potem się robiły takie z drewna lepsze, nie?
Tak, tak.
Tam na osiedlach robili, no.
Mhm.
I my szukaliśmy takich placów i graliśmy w, jak to się nazywało?
Ziemia parzy.
Ziemia parzy, tak,
A tak,
Tak, to ja
to też
no.
też, my też wygraliśmy, no.
graliśmy.
To tak.
No i oczywiście na boiskach różnego sortu tam graliśmy oczywiście nie w piłkę nożną, chociaż na początku się trochę grało, ale później w koszykówkę dużo graliśmy i była zabawa 21.
A w króla, w kosza?
My graliśmy 21.
A w króla? No właśnie. A to nie był król? To też.
Nie wiem, u nas było to 21, czyli jak
U nas się to król nazywało.
Nie wiem, król Ola.
rzuciłeś to za dwa, to dwa punkty i trzeba było równo 21.
Czy ja mylę gry?
Mi się wydaje, że w króla to się grało tak, że przynajmniej u mnie się grało tak w króla, że piłką do piłki nożnej o blok się kopało i na przykład ja kopię i ty musisz od razu za mną kopnąć i kto jakby nie trafi w blok, albo piłka mu poleci gdzie indziej, to ma K, czy coś takiego, czy jakieś inne słowo to było.
No. A może, ej, a może tak było, może tak
To nie, to my nie graliśmy tak.
No.
było. Ja pomyliłam to z 21, ale w 21.
A w kosza 21, a my byliśmy takimi już powoli nerdami, że graliśmy w taką gierkę w kosza, co się nazywało My Fantasy. Po prostu.
Co to? O...
I na przykład, że tam było takie coś, że nie wiem, miałeś pod 30 HP i ja na przykład mogłem rzucić za 3 i tobie zabierałem HP-ki. Wiesz, no to było takie PvP jakby.
No, no.
I na przykład miałeś zawsze na start gry potiona na życie, że na przykład miałeś 25 HP i on odnawiał 5, a my sobie to sami, to nikt w to raczej w to nie grał, nie ma szans. Ale to była dobra gra.
Ciekawe, ciekawe.
Ja wygrałem chyba.
Tak.
Wygrałeś, wygrałeś.
O, wygrał.
A to nie znam takiej gierki. My graliśmy jeszcze w taką gierkę, że chyba się kopało do góry i się mówiło jakąś literę i osoba, która miała właśnie imię z tej litery, to musiała tą piłkę złapać
No też nie.
Tak, coś było, ale nie pamiętam, jak się to nazywało.
i potem rzuci w kogoś. Też nie pamiętam.
Ile masz Pewor?
40 mam.
To robię.
Możesz zrobić.
No to widzę, że my podobne roczniki to
Wiecie jaka... Tak.
No nie, no raczej tutaj trzeba by było pogadać z kimś albo wiele młodszym, albo wiele starszym,
podobne rzeczy.
No.
Tak.
żeby coś się różniło, nie?
Jeszcze była fajna gierka, taka domowa już bardziej, nie? To pamiętam, że kuzyn mi ją pokazał, tylko nie pamiętam, jak on się nazywał, dawno, dawno temu w lesie, coś takiego, że braliśmy kartki normalnie A4 takie duże i każdy sobie tam wymyślał postać jakąś swoją, nie?
Mhm.
No.
Co ci do głowy przyszło? No i osoba, która... Za ile to jest? Za 25 koła?
No?
Ej, ja właśnie też zobaczyłam dopiero.
No. Ja pierdzielę, no 15K. No i grało się tak, że osoba taka prowadząca właśnie wymyślała całą historię, że na przykład mówiła, no idziesz sobie przez las i trafiłeś na przykład do jakiejś karczmy i w karczmie znajduje się coś tam, ale nie wiesz dokładnie, co tam jest i wchodzisz do tej karczmy, czy idziesz do przodu.
No. Mhm.
I ta osoba, która właśnie była tą postacią, musiała mówić, nie? Że idzie do karczmy albo idzie dalej w las i ta osoba właśnie wymyślała dalej historię, że no dobra, to idziesz dalej w las i spotykasz coś tam, coś tam, nie?
A to kojarzę coś, ale.
Okej.
Mm.
No i to było też ciekawe, bo to bardzo musiałeś wytężyć mózg i tworzyć tą historię, nie? O, moje.
O, moje.
Nie.
Twoje.
O, nie, <laughs> Patryka!
Nie. Jezus Maria, przegrałem wszystko, ludzie.
Co nunu? No cześć.
60 tysięcy.
Dobra, laścik może być. Laścik musi być dla mnie.
Laścik.
Rób plastik, za, ci mówię, za 15.
No ale kurde, no zawsze jak się gada... Zawsze jak się gada o takich rzeczy, to jest taka nostalgia, nie? Kiedyś to się w ogóle...
No jest, jest.
Kiedyś to, żeby rodzice cię zwołali do domu na obiad, to był, to tak.
Nie, to był ciężki temat, żeby w ogóle...
I wbiegałeś tylko do domu napić się wody i wybiegałeś i cię nie było.
A jeszcze były takie właśnie czasy początkowe, że jak nie miałem telefonu, albo wtedy co mi ukradli i nie miałem w ogóle telefonu, to mnie mamuśka potrafiła 2 godziny po osiedlu szukać, żeby zawołać mnie na przykład na obiad albo coś.
Mm? No. No, właśnie.
Za 15 mówisz?
Co Nunek? No miał, tak.
Ten jak gada w tle.
Gada, gada, tak.
Za 15 nie mam więcej.
Co mówisz?
Dobra, to spróbuję tak, żebyś się odkuł, wiesz?
Oho, Bailey, no. No, przyszedł kolega do nas. Myślę, że dzisiaj czwarty
15 200 masz czy nie?
Nie, 15.
gość jest. Witamy, czwarty gość.
15, 21.
Fucking shit.
No nie mam, nie mam, no nie wyczaruję ci więcej.
Dobra, dobra, to ja zrobię tak.
Niunia.
Zrobimy...
Bo mnie nie widać i ja też nic nie widzę. Tak usiadł.
Tylko musicie mi dać wygrać, bo ciężko pieniędzmi.
Last jest zawsze dla mnie.
Nie, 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 nie tym razem.
O, dobra. Daję takiego równiutkiego 15-taka.
O.
Wysyłam. Dużo było. My też, ja miałem takiego farta, że przy osiedlu mieliśmy takie perfekcyjne drzewo na domek na drzewie i starsi koledzy zawsze ze śmietnika jakieś deski znosili i normalnie zbiliśmy z tego taką wielką bazę na tym drzewie, że potem...
O.
Co ty gadasz?
No, ale to było naprawdę, to wyglądało człowiek jak forteca. Tam się normalnie na górze szło pomieścić 8 osób na tym domku na drzewie, ale w końcu wycięli to drzewo i tyle było.
To nie, to my, u nas to tylko samo drzewo znajdowaliśmy jakieś takie duże, na które dało radę wejść i tam siedzieliśmy sobie na nim. Ja pierdzielę, jakiej daję.
Dla mnie laścik musi być.
A czemu ja nie mogę tego?
Piękne czasy, ja bym do nich wróciła, no. Ja bym do nich wróciła.
O.
Oho. Piękne czasy, no. Trochę się tak zrobiło boomersko, ale to prawda, jakoś inaczej wtedy było.
Ale, no ale tak, no ale to prawda, no.
Jakoś wszystko było bardziej zielone, trawa była bardziej zielona, jakoś wszystko
Prawda.
No, no, no.
lepiej się żyło.
Prawda. Człowiekowi lepiej się żyło.
Nie było takich problemów w życiu, no.
No bo byłeś dzieckiem, nie? A wtedy jest beztrosko. I kto?
Nie, no dobra.
I oczywiście ja zostaję z lastem.
20 zł mam.
Także dziękujemy ślicznie za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało. Pamiętajcie, kod Tokio i do zobaczenia. Pa! O,
Narka.
Nara.
ile jak łaki latają.